Siemaneczko, ziomale, z tej strony Krych0lex. Chciałem wam przedstawić sposób, jak mieć um, Optifine'a na Featherze, ponieważ ja miałem problem z tym i wiem, że na pewno wy też taki problem możecie mieć. Więc pierwsze, co robicie, wchodzicie sobie, odpalacie sobie wersję, na której chcecie. Jeżeli gracie na przykład na jeden dwadzieścia jeden kropka trzy albo jeden dziewiętnaście, czy na jakiejkolwiek innej wersji codziennie, to nie musicie. Jeżeli pierwszy raz gracie na przykład, nie wiem, na jeden dwadzieścia cztery, to musicie odpalić najpierw tą wersję. Ale przyjmijmy, że gracie cały czas na innej wersji, więc mamy tutaj tą wersję. Wchodzimy sobie w zakładkę mody i wszystkie te mody kopiujecie. Oprócz tego Fabric, Language, Kotlin, oprócz Yet Another Config i tego to nie, bo to jest mój, to nawet mogę usunąć. Tych dwóch, czyli Fabric i tego tutaj Yet Another, tego nie kopiujecie. Wszystkie te inne, Capes, Iris Shaders, Lithium, Sodium, Zoomify, Lamp Dynamic Lights, musicie sobie dodać. Jak to zrobić? Tutaj klikamy, aha, i tutaj musicie ustawić jeszcze swoją wersję, zarządzaj modami i waszą na przykład wersję tutaj jeden dwadzieścia jeden trzy Fabric załóżmy. Przeglądaj mody i wchodzimy sobie na przykład w takie Sodium i tutaj pobra-, pobieramy na przykład tak jak macie tutaj dodaj. E, ja już dodałem, więc nie mogę, dlatego mam tutaj usuń, ale mogę zrobić, a nie, nie mogę. Okej, po prostu tutaj musicie klikać, kliknąć dodaj, tak samo jak przy każdej, przy każdym innym wyborze. Tutaj tak samo, widzicie? Musi być wasza wersja. Musicie kliknąć dodaj. Wszystkie muszą być tej samej wersji, bo wiadomo, na niej gracie to wszystko. E, później odpalacie gierkę. No i po prostu możecie sobie już wgrać jakieś tam shadery czy coś takiego. Teraz wam pokażę, jak to wygląda. Okej, skoro już jesteśmy w Minecrafcie, sorki, jeżeli była delikatna ścinka. Jeszcze raz, skoro już jesteśmy, wchodzimy sobie na przykład na, e, nie wiem, na byle jaki świat, może to być wasz, czy może być to właśnie, o właśnie, dziwne, że nie jestem zalogowany na, e, no, ale po prostu wchodzi się w opcję, ja tylko wam pokazowo pokazuję, jak to wygląda. Pokazowo pokazuję. Mamy wideo i tutaj mamy już nasze e, rozdziałki i tak dalej. Na przykład shadery mamy w tym miejscu, możemy sobie wgrać shaderki, e, a jak chodzi o teksturpaki mamy tutaj oraz ustawienia. No właśnie, nie wiem, po co to zrobiłem, ale dobra. E, robimy sobie reconnecta, bo chcę wam pokazać jeszcze na koniec wideo i tu mamy wszystkie performance, quality, ustawienia i tak dalej, i tak dalej. Więc to tyle. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Bye!